Pierwszą wielkością, o której chciałbym powiedzieć, jest promień atomowy. W obrębie grupy wraz ze wzrostem liczby atomowej obserwujemy wzrost promienia atomowego i jest on spowodowany zapełnianiem elektronami kolejnych powłok elektronowych. A zatem, gdy spojrzymy na układ okresowy, pierwiastki pierwszej grupy, litowce, pierwszy litowiec lit, sód, potas, te pierwiastki leżące w tej samej grupie, jak wiemy, znajdują się w kolejnych okresach. Numer okresu jest równy liczbie powłok elektronowych w atomie. Kolejne litowce posiadają zatem coraz więcej powłok elektronowych, a zatem mają coraz większy promień atomowy. Z kolei w obrębie okresu, jeśli przesuwamy się ze strony lewej na stronę prawą w danym okresie, a zatem rośnie liczba atomowa e, atomów pierwiastka, wówczas promień atomowy maleje na skutek rosnącego ładunku jądra przy tej samej liczbie powłok elektronowych, ponieważ wszystkie pierwiastki z danego okresu mają tę samą liczbę powłok elektronowych, natomiast różnią się ładunkiem jądra. Ze względu na coraz większe przyciąganie coraz bardziej naładowanego jądra atomowego, rośnie, maleje nam, przepraszam, maleje nam promień atomowy. Promień jonowy to kolejna wielkość. Tutaj należy zauważyć, że promień kationu jest mniejszy niż promień atomu, z którego ten kation powstał. Przeważa nam bowiem w kationie ładunek jądra atomowego nad liczbą elektronów, nad ładunkiem sumarycznym elektronów. Stąd promień kationu jest mniejszy niż promień atomu, z którego ten kation powstał. W przypadku promienia anionu sytuacja jest odwrotna. W anionie mamy więcej elektronów niż protonów, stąd promień anionu jest większy niż promień atomu, z którego ten anion powstał. Zobrazowano to na tej grafice. Możemy tutaj przyjrzeć się wartościom liczbowym promieni atomów i jonów wyrażonych w pikometrach. Odpowiednio kolorystycznie jest to zauważone i widać, że kationy mają promienie mniejsze niż atomy, z których powstały, zaś aniony mają promienie większe niż atomy, z których powstały.
Kolejną wielkością, o której chciałbym powiedzieć, jest elektroujemność. Elektroujemność to tendencja atomów pierwiastków do przyciągania elektronów tworzących wiązanie w cząsteczce. Wyrażana jest w liczbowej skali Paulinga i jest wielkością bezwymiarową. Kończy się na grupie siedemnastej. Widać to w układzie okresowym, że dla helowców te wartości elektroujemności są nieokreślone. Najniższą elektroujemność posiada frans, najwyższą zaś fluor. Wynosi ona dla fluoru cztery zero. I tutaj schematycznie na dole slajdu macie przedstawione, jak elektroujemność wzrasta. Kolejną wielkością jest energia jonizacji. Energia jonizacji to energia potrzebna do oderwania elektronu od atomu. Dotyczy to pierwszej energii jonizacji lub kationu. Tutaj już mówimy o kolejnych energiach jonizacji. Żeby oderwać elektron od atomu, musimy dostarczyć pewną ilość energii. I odrywając jeden elektron od atomu, otrzymujemy kation. Jeżeli chcemy kolejne elektrony odrywać, no to wówczas wymaga to coraz większego nakładu energii, ponieważ kolejne energie jonizacji to już odrywanie elektronu od kationu. One zatem rosną, co jest tutaj przedstawione. I proszę zapamiętać, że w każdym okresie maksymalną energię jonizacji posiada gaz szlachetny leżący w tym okresie, a zatem od gazu szlachetnego najtrudniej oderwać elektron. Musimy spożytkować bardzo dużą ilość energii, aby ten elektron oderwać. Dalej w układzie okresowym możemy mówić o zmianach charakteru metalicznego i niemetalicznego. Proste do zapamiętania jest to, jak te wielkości się zmieniają. Wystarczy zauważyć, że w układzie okresowym w prawym górnym rogu mamy niemetale, w lewym dolnym rogu mamy metale. I tak odpowiednio nam rośnie charakter metaliczny i niemetaliczny.